Cześć, ja jestem Wili i witam was w kolejnym odcinku Tajemnic i Ciekawostek z Google Maps. Dzisiaj zaczynamy w miejscowości Śmigiel, gdzie możemy spotkać kogoś naprawdę niezwykłego. Jest to człowiek, którego ojcem był samuraj, a matką ninja, tak przynajmniej mi się wydaje, no bo nie wiem, jak inaczej wytłumaczyć nadludzki refleks, jakim on dysponuje. Możemy go zauważyć tutaj, jak żłopie sobie piwko. Wykonamy tylko jeden krok w przód. Już błyskawicznie piwko jest schowane i teraz to wygląda, jakby tutaj lał pod, pod ścianą. Nakryliśmy naszego ninja. No i e, zastanawiałem się, czemu taka, a nie inna reakcja z jego strony została tutaj przejawiona. No i chyba mi się udało ustalić. Patrzcie, jak wygląda samochód Google'a. On spojrzał na niego w ułamku sekundy, jak to ninja, kątem oka. No i zauważył te niebieskie coś na dachu i prawdopodobnie pomyślał, że to jest jakiś dziwny radiowóz policyjny, tak więc szybko musiał schować te piwko. W odcinku dwunastym pokazałem wam, jak władze Częstochowy próbują zatuszować prawdę o U F O, które znajduje się w ich mieście. No i okazuje się, że to nie jest pojedyncza taka sytuacja, to jest szeroko zakrojona akcja, no w skali chyba całej Polski, no bo przenosimy się do Poznania na ulicę Złotnicką. Aktualnie nic tutaj podejrzanego nie widzimy, ale jak cofniemy się do roku dwa tysiące dwunastego, to widzimy, że to była tabliczka, na której także aktywność pozaziemska została odnotowana, no ale tabliczka została usunięta. W ogóle cały znak został usunięty. Czemu tak robicie? Czemu ukrywacie prawdę przed swoimi obywatelami? O kurwa, patrzcie. Tutaj nawet U F O lądowało, znaki zostawili. I domyślam się, że tak jest, zatuszowane. Prawdy nie ukryjecie przede mną, ja jestem niezależnym dziennikarzem. O, agent F B I poszedł robić dochodzenie. Wszystko zostało uwiecznione, prawda wyjdzie na jaw. Przenosimy się na Filipiny, możecie tutaj zauważyć, że ta okolica nie wygląda na zbyt zamożną. Tak więc mogłoby się wydawać, że ludzie w tej okolicy przykładają bardzo dużą wagę do pieniędzy, ale okazuje się, że nie wszyscy. Na przykład ta pani ma pieniądze dosłownie w dupie. Pomyślcie, jak musi jebać z tego portfela, jak ona go trzyma w dupie przez cały dzień. I to jest w sumie przykład fenomenu, który jest ogólnoświatowy. Może nie w dupie, ale jak zobaczycie sobie, większość dziewczyn trzyma telefony w tylnej kieszeni spodni. To jest dziwne, bo te kieszenie są zawsze pięć razy mniejsze niż telefon, który z nich wystaje. I wydaje mi się, że to też tłumaczy, czemu tyle dziewczyn ma zawsze rozpierdolone ekrany telefonów. Bo one zawsze siadają dupą na telefon, no i w ten sposób się on niszczy. No i też to jest ciekawe pytanie, czemu właściwie dziewczyny trzymają telefon w tylnej kieszeni, bądź w dupie, jeśli nie mają tylnej kieszeni. W sumie możemy sprawdzić, zobaczmy sobie. Dlaczego dziewczyny noszą Telefon w tylnej kieszeni. Zapytaj onet kropka p l. Powiem wam, za każdym razem jak mam jakieś wątpliwości w życiu, to ta strona je rozwiewa. Tutaj wypowiadają się sami eksperci. Eee, za długie mi się nie chce czytać. Ja zawsze tak noszę, taki mam nawyk, mam dużo par spodni, w których nie mam kieszeni z przodu, bo nie mam gdzie. W przedniej kieszeni jest mniej wygodnie niż w tylnej, chcą być cool. W przednich kieszeniach jest niewygodnie. No dobra, czyli jest odpowiedź, że trzymanie telefonu w przedniej kieszeni jest niewygodne? Nie wiem, czy to jest kwestia spodni, no bo w moich spodniach jest wygodnie, nawet bardzo. Tu jest w ogóle ciekawa odpowiedź, żeby chłopcy się patrzyli. I to ma w sumie nawet sens, no bo są dziewczyny, które chodzą na siłownię i trenują przysiady po to, żeby im dupa dobrze wyglądała. No ale w sumie to po co? Wystarczy sobie do tylnej kieszeni wsadzić najnowszego Samsunga czy iPhone'a, no i też ludzie będą się patrzeć na dupę. Kolejną ciekawostkę znajdziemy w miejscowości Newport. Jest to to coś w wodzie. Nie wiem tak naprawdę, na co tutaj patrzymy. To wygląda, jakby coś wpadło tutaj do wody, coś dużego, tak jakby kula daje fula, na przykład skoczył z samolotu i zajebał tutaj w powierzchnię wody.
Piękna Krynica, moja ulica. Ta.
No nie wiem, co to jest, szukałem w internecie jakichś obiektów, które wpadłyby w okolicy miasta Newport do wody, ale niczego takiego nie znalazłem, więc tylko... No mogę się domyślać, nie wiem, może to jest wir wodny, ale czy, czy tak wygląda wir wodny? Nic się tu chyba nie kręci za bardzo, też nie wiem, no jak wyglądają w sumie wiry wodne. Nie wiem, jak w kiblu na przykład wodę spłukuję, to tak to nie wygląda, więc nie mam tutaj za bardzo doświadczenia, ale no jeśli są jacyś eksperci w komentarzach, możecie się podzielić swoją wiedzą na ten temat. Jeśli nie macie wiedzy, jakieś urojenia umysłowe też możecie wpisać. No i może ktoś wpadnie na rozwiązanie tej zagadki. Przenosimy się na granicę między Meksykiem a Stanami Zjednoczonymi, czyli tutaj aktualnie znajdujemy się w Meksyku. No, ale jakby nam się udało dostać na tą stronę, to już znaleźlibyśmy się w Stanach Zjednoczonych. No i to jest taki temat, który jest dosyć głośny w Stanach Zjednoczonych, dlatego że Stany Zjednoczone są lepsze ekonomicznie od Meksyku, to dużo osób próbuje się tam nielegalnie dostać. Czasami są to po prostu ludzie, którzy szukają pracy czy jakiegoś tam lepszego życia. Czasami są to kartele narkotykowe, które chcą się tam dostać i sprzedawać różne narkotyki. No i tutaj mamy kogoś, kto prawdopodobnie chce się tam dostać. No możliwe też, że ten koleś po prostu siedzi tutaj i sra sobie w krzakach, też jest taka opcja, ale zobaczcie tutaj, tu jest wejście do jakiegoś prawdopodobnie tunelu, który prowadzi przez granicę i pozwala dostać się do Stanów Zjednoczonych. No dobra, ale żebyście mi nie mówili, że ja jestem jakimś jebanym foliarzem, który tutaj wymyśla jakieś teorie spiskowe. Znaczy jestem foliarzem, ale nie z tego powodu. Tutaj faktycznie mamy powody, żeby sądzić, że to jest przejście prowadzące nielegalnie do Stanów Zjednoczonych, no bo podobne zostały już znalezione. To też wygląda niepozornie, a okazuje się, że to jest wejście do tunelu, który ma około milę długości.
Tam jest kolejka, wentylacja, zasilanie, system odwadniania, winda. Tak więc no, to są skomplikowane rzeczy. Możecie tutaj zobaczyć nawet, jak to wygląda od środka. Tutaj słabo widać, ale tutaj są szyny poprowadzone, więc można pchać jakiś wózek z narkotykami. Tu mamy kolejny filmik, który też pokazuje wejście do takiego nielegalnego tunelu. No i istnienie takich przejść na granicy to był jeden z głównych argumentów przeciwko planom Trumpa na to, żeby zbudować mur na granicy z Meksykiem. Ale osobiście dla mnie taka argumentacja jest absolutnie idiotyczna, no bo to jest jak powiedzieć, że nie ma sensu zamykać drzwi na noc, bo jak ktoś będzie chciał, to i tak może je wyważyć. Pewnie, że nie da się rozwiązać wszystkich problemów w taki sposób, ale na pewno część osób, które chciałyby się dostać przez granicę, taki mur zatrzyma. No, a w sumie ciekawe, bo jakbyśmy przeszli tutaj do, o, do roku dwa tysiące dwudziestego, no widzimy, że tutaj mur został zbudowany, ale ta dziura dalej się tutaj znajduje. Pytanie, czy po prostu nikt do niej nie zajrzał. A, dobra, bo to jest w ogóle, to jest po stronie Meksyku, więc nie wiem, czy U S A miało w ogóle coś tutaj do gadania, czy mogli tam zajrzeć. W poprzednich odcinkach pokazywałem wam różne miejsca znane z polskich memów, natomiast dzisiaj zobaczymy miejsce znane z czeskiego mema. Pewnie nie kojarzycie tych garaży, natomiast dla Czechów to jest to samo, czym dla nas jest rampa, z której skakał Paweł Jumper. Tutaj także miał miejsce pewien pamiętny skok.
Dělej!
Trzeba powiedzieć, że o ile Paweł Jumper był odważny, to ten po prostu był zjebany umysłowo. No ale jakimś cudem wyszedł z tego cało. W sensie nie wiem, czy cało, pewnie się połamał, ale spodziewałbym się, że to gorzej się skończy, biorąc pod uwagę, jaki to jest skok.
Co? Bude v prdeli?
No i to miejsce naprawdę jest tam kultowe. Tego nie widać za bardzo. Aha, nie widać, bo to jest... Bo to jest w kwietniu zrobione, no czyli nie, w ogóle tutaj tego nie ma, natomiast w tym miejscu znajduje się tabliczka upamiętniająca to zdarzenie. Coś tutaj jest napisanego po czesku, nie wiem co, nie chcę mi się tłumaczyć, ale jak ktoś zna czeski, to może się podzielić w komentarzach. Nawet jest filmik na YouTubie, który pokazuje moment, kiedy ta tabliczka została tutaj umieszczona. No tak więc naprawdę to jest bardzo ważne miejsce dla Czechów. Tutaj mnóstwo przeróbek powstało. Na przykład w Minecrafcie jest ten skok odwzorowany. No ciekawe. E, dobra, no i właściwie to by było wszystko, co chciałem wam dzisiaj pokazać.
To je debil.
Tak więc do zobaczenia w kolejnym odcinku.
No tak to jsem neviděl.
Cześć!
Svarta jedině co?
No tomu je teda. Zastav to a dělej a dolů.
Hovno.